Cześć, dzisiaj robimy zapiekanki z dyni. W tym celu dynię obieramy, kroimy na płaskie kawałeczki, a następnie skraplamy olej oliwką. Ja używam oliwki normalnej, olej kujawski, a robię to za pomocą spryskiwacza z Rossmanna za tam złoty 50. Bardzo fajnie rozpyla olej. Delikatnie posypujemy rozmarynem i tymiankiem. Najpierw rozmaryn, następnie tymianek, przepraszam, rozmaryn, przedtem był tymianek. Po posypaniu wszystkich kawałków kładziemy do piekarnika. Do piekarnika rozgrzanego na 180 stopni kładziemy nasze dynie i pieczemy 20 minut. Po 20 minutach wyjmujemy nasze dynie z piekarnika, aby doprawić je dodatkami. W tym celu bierzemy jajko, a właściwie samo żółtko z jajka. Powinniśmy je przesączyć przez naszą maszynkę. Żółtkiem będziemy smarować.
Ja chciałem smarować.
Następnie nakładamy szyneczkę. Mój mały pomocnik zaraz tutaj będzie smarował to.
<laughs>
No i jest szyneczka.
Ale nie wystarczy na wszystko. Wystarczyło?
Wystarczyło na wszystko. Trochę sera. Sera nie dajemy żółtego na wszystko, bo nie każdy może z żółtym serem, dlatego ser nakładamy tylko na część. A następnie wszystkie smarujemy, chodź operatorze mój, smarujemy tutaj żółtkiem. Pomocnik smaruje. Każdym delikatnie, delikatnie i następną. I tak posmarowane kładziemy z powrotem do piekarnika. 180 stopni. I ponownie pieczemy około 15 minut, aż dynia zrobi się w miarę miękka. Ostatnie 5 minut podnosimy temperaturę na 210 stopni. Oto nasza pieczona dynia. Pięknie się dopiekła. Rozpuścił się ser. Weźmy, sprawdźmy, jaka jest w środku. Może ten kawałek. Proszę tutaj operator trochę niżej.
Jest fajna konsystencja. Jest taka w miarę miękka i al dente jednocześnie. Dobra. Jak jest?
Dobry bardzo.
Polecasz?
Tak.
Oto pieczona dynia z przyprawami.